Cześć, witam Was serdecznie, Retro Szpunta Wam się kłania, witam Was serdecznie, kochani, w odcinku, w którym to zagram sobie w grę, minigrę Lamentable Soccer, będącego namiastką absolutnego amigowego hitu Sensible Soccer, bądź też Sensible World of Soccer. Lamentable Soccer w wolnym tłumaczeniu żałosna piłka nożna to minigra zgłoszona do konkursu charytatywnego, napisana w 3 dni weekendowe, oczywiście na Commodore 64. No i grę oczywiście możecie sobie ściągnąć bezpłatnie z poziomu strony, której link zamieszczę w opisie filmu, a do samego zakończenia konkursu macie możliwość zagrania w ową grę online bezpośrednio z poziomu strony. No i cóż, w tym miejscu można mieć nadzieję, że kiedykolwiek w przyszłości znajdzie się taka osoba, która poświęci troszeczkę więcej czasu, no i spróbuje dokonać pełnej konwersji owej gry na Commodore 64. No, to jest póki co marzenie, no ale marzenia czasem się spełniają. Lamentable Soccer to bardzo uproszczona konwersja znanego z Amigi super klasyku Sensible Soccer, czy też Sensible World of Soccer, choć tak po prawdzie użyte przeze mnie słowo uproszczona to i tak jest bardzo dużym nadużyciem. W samej grze mamy możliwość oddania 20 strzałów z rzutu wolnego, no i za każdy z nich przyznawane są punkty. Im strzał jest bardziej precyzyjny, tym większa ilość punktów. No jeśli oczywiście chcemy przez chwilę poczuć się jak taki rasowy egzekutor rzutów wolnych, no to oczywiście ta gra jest jak najbardziej dla nas. No to co, wcielamy się w postać Davida Beckhama bądź też Messiego, fenomenalnych egzekutorów rzutów wolnych. No jeśli chodzi o sterowanie w samej grze, to mamy podobnie jak w Sensible Soccer na Amidze. Jeśli odchylimy joystick do siebie, no to oczywiście piłka lobnie tych obrońców, którzy stoją w polu karnym. Jeśli przytrzymamy dłużej przycisk Fire, no to oddamy oczywiście mocniejszy strzał. No i oczywiście kierunki lewo, prawo ułatwiają nam dokręcenie piłki oczywiście do bramki. No to co, startujemy. Brawo. O, myślałem, że nad. Myślałem, że nad 112 punktów. Pięknie dokręcona, widzieliście? Ale malutko punkcików. Wypadałoby trafić w ten punkcik w bramce, który jest zaznaczony. No niestety to jest bardzo trudne. A teraz za mocno. Teraz też za mocno.
Brawo, brawo. 212 punktów. A i teraz za słabo, przesadziłem. Wpadł, pięknie. 250 punktów. 312, jeszcze 11 strzałów. Brawo, 394 punkty. 440. Prawie 500 i 8 strzałów. O, pięknie, 730 punktów. Aj, aj, aj. O, zaliczył punkty. <laughs> 960. Za słabo. Jeszcze 5 strzałów. Dobrze, tysiak. Pięknie. 1052 punkty. 1122. No jeszcze dwa strzały, tak? Aj, nie zdążyłem dokręcić. Pięknie. 1192 punkty. Tyle mi się udało uzyskać przy 20 strzałach i 15 bramkach. Sam jestem ciekaw waszych wyników. W tym miejscu oczywiście zachęcam Was do ściągnięcia sobie owej gry, no i spróbowania swoich sił, czy też umiejętności w wykonywaniu rzutów wolnych. Podzielcie się oczywiście w sekcji komentarzy swoją ilością zdobytych punktów. No a ja życzę Wam oczywiście powodzenia.